Witam Ciebie bardzo serdecznie, Maćku.
Cześć, witaj.
Witam tak na wprost, bo znamy się prywatnie, ale dla tych, którzy nie wiecie, moi drodzy, jestem dzisiaj z Maciejem Pawłowskim, powiedzmy przede wszystkim głównym sponsorem strefy edukacyjnej na największych międzynarodowych targach konopnych polskich Kanaba Fest. Oprócz tego Niki24, no i kompendium wiedzy, jeżeli chodzi o konopie, kanabinoidy i tak dalej, więc moglibyśmy spokojnie 2 godziny rozmawiać. Natomiast Maciej, przed tobą trudne zadanie. Zmieśćmy się w 10 minutach. Co to w ogóle jest? Znaczy ja mniej więcej wiem, ale ta idea mi się cholernie podoba, więc zaraź tym samym, czym zaraziłeś, tym tak samo jak mnie zaraziły twoje materiały. Jaka jest idea wioski konopnej, co robicie, na czym to wszystko polega?
No idea przede wszystkim jest taka, żeby propagować zdrowy tryb życia i konopie, żeby włączyć te konopie do swojego menu, ponieważ ta roślina jest tak wszechstronna, że nie tylko kanabinoidy i ta forma leczenia, poprawiania swojego ciała, swojej psychiki, ale też potrafi dać nam pożywienie, potrafi nas ubrać, potrafi nas, że tak powiem, potrafi dać nam schronienie, więc tych zastosowań jest bardzo dużo.
I dużo więcej, więcej niż 3.
Myśmy postanowili, z racji tego, że mieszkaliśmy w najbardziej zanieczyszczonym mieście Polski, czyli w Krakowie, postanowiliśmy się wynieść na wieś, żeby zmienić jakby powietrze. No i okazało się, że jak wróciliśmy na tą wieś, no to tak dobrze się poczuliśmy, mamy własną wodę, produkujemy własny prąd, własne jedzenie. Stwierdziliśmy, dodajmy do tego konopie, wymieszajmy to wszystko i stwórzmy takie miejsce, które będzie po pierwsze samowystarczalne, będziemy mieć wszystko jakby na własne potrzeby i dla naszych gości, i dla naszych podopiecznych, a oprócz tego promujmy tą roślinę, bo dlatego jesteśmy sponsorem strefy edukacyjnej, bo wierzymy, że wiedza zawsze powinna być darmowa, a w temacie konopi wiesz, że jest bardzo dużo do zrobienia, jeśli chodzi o edukację. Zaczynając od łamania tabu, takiego zwykłego społecznego, już do takiej typowej edukacji lekarzy, farmaceutów jest mnóstwo pracy.
No tak, ty robisz bardzo dużo w tej materii.
My chcemy tą wioską konopną pokazać to, że da się połączyć życie i konopie i marihuanę w jedno, tak żeby czerpać z tego benefity.
Boże, ja się wzruszyłem prawie. <laughs> Coś pięknego. Nie, bo jeszcze no, trudno też przesiać, przefiltrować pomiędzy tych firm i działaczy. Ja zaraz tutaj muszę stanąć, jakiegoś ochroniarza nam w przejście postawić. Od tych firm, które no tylko są na zysk sfokusowane, a też naprawdę pasjonatów takich, gdzie to wyszło po prostu, uwaga, metafora, od korzenia i od nasionka, bo też jakiś fajny biznes, bo biznes według mnie no też trzeba budować.
Tak, u nas to pojawiło się z takiej prostej potrzeby pomocy zwierzęciu. Ja mam dwa psy i jeden z nich wymagał dwa czarne diabły, labradora i australijskiego labradudla.
O! A o tym nie wiedziałem, że to w taki sposób się zaczęło. Ciekawe.
Tak, to w bardzo prozaiczny sposób. Myśmy sprowadzili dla niego pierwszy ekstrakt ze Stanów, no i okazało się, że pomógł. I z jakiegoś powodu pomógł lepiej niż taki typowy olej CBD i zaczęliśmy drążyć temat. Okazało się, że oprócz CBD jest jeszcze 150 innych kanabinoidów. No i tak głodni wiedzy doszliśmy do tego, że medycyna CBD pomogła już ponad 4000 osób.
Z twojego otoczenia, czy jakoś...
Mamy... No to są nasi typowo podopieczni.
Czy na świecie?
No w Polsce, w Europie i na świecie.
<laughs> Okej. Nie no, dużo... Aha, okej.
I na świecie. Klinika CBD jest to marka takiego punktu informacji, gdzie może przyjść pacjent, może przyjść osoba i zasięgnąć informacji, jak te konopie używać.
O, to ciekawe, a gdzie można znaleźć? To jest jakiś adres internetowy, Facebook, Klinika CBD?
Tak, medycyna CBD to jest marka internetowa, klinika CBD to jest marka stacjonarna.
Okej. Okej.
Tak, także wszystko mamy tak podzielone.
No, dowiaduję się dużo.
Mamy to tak podzielone. No i Fundacja CBD zajmuje się pomocą tym dzieciakom, których nie stać na ekstrakty.
Super, super.
I współpracujemy z fundacjami, żeby te ekstrakty, które my ściągamy ze Stanów, mówimy tutaj o Charlotte's Web, no bo to na epilepsję i autyzm to jest numer 1 na świecie produkt. No niestety potrafi butelka kosztować nawet 2000 zł, więc nie wszystkich na to stać.
No oczywiście.
A dlatego nam się bardzo podoba to, co robi Kombinat Konopny, że oni zburzyli absolutnie tą piramidę finansową i mają ekstrakt za 30 zł.
No.
My sprzedajemy ten sam ekstrakt o tej samym stężeniu za 300, bo jest ze Stanów. No inne jest tam spektrum oczywiście, natomiast bardzo nam się podoba to też, co robi Kombinat i chcemy to też to zaszyć w wiosce, bo cały projekt też polega na tym, żeby to był adaptowalny projekt. Załóżmy, przyjdziesz do nas i powiesz: Maciek, mam kawałek ziemi i chciałbym tam zbudować swoje miejsce. I my przyjdziemy i powiemy ci, dobrze, to musisz wysiać taką konopię, żeby mieć paździerz. My ci przyjedziemy i przerobimy to na paździerz, więc potrzebujesz wydać tylko co nasiona. Wyhoduj swój dom na Boga, to jest takie proste. Do tego potrzebujesz wody, którą masz za darmo prawdopodobnie na swojej ziemi i wapna, które jeśli też masz dołowane gdzieś tam od dziada, bo niektórzy też mają, no to mają 3 składniki potrzebne do budowy domu.
I wapno. No ale dobra, jeszcze trzeba go zbudować.
Nie, no proszę cię. Ja 2 lata temu nauczyłem się budować z konopi, to jest bardzo fajne.
Ubijaczek, młoteczek, tak, to jest, tak.
Naprawdę? Takie łatwe? Ja widziałem kiedyś warsztaty, ale wydawało się dosyć proste, natomiast byłem wtedy, już nie pamiętam imienia tego, takie małżeństwo było gdzieś z górnych części Polski i mówili, że u nich szkolenie budowniczych innych to zajmuje 1-2 dni i oni wiedzą, jak postawić ścianę.
Tak. Tak, to jest bardzo proste.
Właściwości ściany?
43-centymetrowa ściana konopna to jest już dom pasywny. Więc tyle energii, ile włożysz, wszystko zostanie zużyte na ogrzanie ciebie i twoich bliskich.
No.
Nie wyparuje do kosmosu.
Zarazki, grzyby.
Ściana jest paraprzepuszczalna, jest przeciwgrzybiczna, jest ognioodporna, możesz ją palić. Mało tego, 2 lata temu w Wiedniu widziałem wykład na temat technologii, która pozwalała w tym hempcrete, bo tak to się nazywa, przechowywać prąd, magazynować prąd, dlatego że tam jest bardzo dużo węgla.
Tak. O.
Ta technologia wymaga jeszcze doprecyzowania, ale wyobraź sobie, w dzień twoje panele słoneczne lub wiatraki ładują ci twoje ściany konopne i ty to w nocy wykorzystujesz.
Mega. Widzicie, ja wam mówiłem, z ludźmi, z którymi się znasz, mają wiedzę i się lubisz, można gadać i gadać, ale nie zapomnijmy, że jesteśmy też na relacji kanabisowo-newsowej targów konopnych.
Tak.
I czy jeszcze chcemy o czymś wspomnieć o tej wiosce konopnej? Czy ja rozumiem tak, jest to idea, sam stwierdziłeś, że to wdrażam w życie, sprawdzam, czy to działa i implementujesz to u każdego innego, który może też zachcieć i co, jest to altruistycznie za darmo? Taka pomoc?
Słuchaj, naszym pomysłem jest to, żeby przede wszystkim rolników uwolnić z więzów uprawie kukurydzy i zboża, bo oni przez to, że uprawiają te rośliny przez lata, ich ziemia jest w strasznym stanie.
Okej. Okay. Super.
Jak wiesz, konopie potrafią z ziemią, nie dość, że wyciągają metale ciężkie, tą ziemię oczyszczają, to jeśli się je w odpowiedni sposób wykorzysta, to użyźni tą ziemię.
Użyźniają.
I to jest taki proces, który rolnik może przeprowadzić, dzięki temu znowu uprawiać kapustę, znowu uprawiać jakieś inne rzeczy niż tylko te cholerne zboża i kukurydzę, bo on nie ma innego wyjścia. Każdy, kto chce spróbować przenieść się teraz na coś innego, gorzko tego pożałuje. To jest główny problem. I konopie chcę, żeby były taką odpowiedzią dla tych ludzi, żeby oni mogli zmienić tą sytuację, w której teraz są. Dodatkowo chcemy przełamać branie kredytów na 30 lat, bo to jest absurd, że 1/3 swojego życia masz poświęcić na spłatę zobowiązań. Tutaj wyhodujesz swój dom i my chcemy to rozpropagować, żeby każdego było stać na swoje schronienie. To jest takie proste. Oprócz tego ta roślina...
No teraz budowa domów jest bardzo droga. My jesteśmy przed budową, to...
Tak. Wiesz doskonale, że to jest studnia bez dna. A wyobraź sobie, że nasiona na hektar kosztują około 1500 złotych zaokrąglając.
Okej.
Z hektara jesteś w stanie zbudować sobie schronienie.
Brzmi pięknie.
Prawda, że to piękna idea?
Brzmi zbyt pięknie, aby było prawdziwe, natomiast w tym przypadku jest to wyjątek potwierdzający regułę, że to naprawdę jest prawdziwe, możliwe i piękne, nie?
To nie... Czyż ta roślina nie jest niesamowita?
No. No jest, no.
A do tego dodać cały aspekt terapeutyczny, czyli kanabinoidy jest lekiem. Państwo polskie przyznało, że leczy, wreszcie mamy medyczną marihuanę, także skończyły się dywagacje, co jest legalne, co jest nielegalne.
Tak. Trzeba skończyć gadać.
Nie ma już nic nielegalnego. Jest albo lek, albo suplement, albo żywność.
No, no. No rozrywki nam brakuje jeszcze, takiego normalnej wolności, powiedzmy, dla konsumenta.
Ona też przyjdzie z czasem. Niestety ona się odbija na finansach. I tutaj państwa, które, jak ja to obserwuję, to co się dzieje w Europie i na świecie, to jeśli sobie rządy zdadzą sprawę z tego, że legalizacja to jest zatrzymanie tych pieniędzy na drogi, na szkoły, na przedszkola, na nasze potrzeby, a tak to te pieniądze idą gdzieś nie wiadomo gdzie. Badania pokazują, że 80% pieniędzy z czarnego rynku gdzieś idzie za granicę, nie wiadomo gdzie.
No i wydajemy jeszcze roboczo godziny na to, żeby łapać i zamykać ludzi, nie?
Bezsensownie, przecież to wiadomo.
Ale to wiemy.
No ale to jest jeszcze inny problem systemowy liczb, które policja musi spełnić i tak dalej, i tak dalej. To jest osobny temat, w 10 minut tego nie ogarniemy.
No. Znaczy już mamy więcej, ale już mniejsza z tym. Jak widzicie, tak to jest, jak ludzie z pasją wchodzą w to wszystko i fajnie, że tacy ludzie też wspierają te targi. Jak oceniasz ten event w porównaniu do innych eventów? Znak zapytania, kropka.
Ja uważam, że są dwa typy eventów konopnych. Takie, w których są wszyscy pod krawatem i takie, które odbywają się tutaj. Jest fajna atmosfera, jest rodzinnie, no a przede wszystkim nie widzieliśmy się już bardzo długo wszyscy i fajnie w końcu spotkać się tak normalnie i porozmawiać. Tutaj ludzie są tak świadomi zdrowia, ich odporność jest na tak wysokich poziomach, że jest tak bezpiecznie, fajnie i miło, że aż, aż, aż...
Ale myślę, że kanaba właśnie w bardzo fajny sposób łączy też tych z krawatem, lifestyle też z biznesem, bo mamy tutaj największe firmy też z Europy i można biznes załatwić.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Naprawdę fajnie podogadywać różne deale, to już mówię dla B2B takich spraw, a dla was wszystkich, którzy oglądają, no jak was oglądacie, to fajnie, subskrybujcie, szukajcie też Wioski Konopnej, tutaj macie adres, no kurde, banalny, jak tak naprawdę idea Wioski Konopnej. I ja mówię banalny, prosty, nie znaczy prostacki, to znaczy, że to jest coś, najlepsze rozwiązania są proste, więc łatwo możecie znaleźć, natomiast jeżeli was tu nie ma, shame on you, musicie być koniecznie za rok.
Coś jeszcze dodać dla naszych widzo, telewidzo, słuchaczy, gdzie ciebie możemy bezpośrednio znaleźć? Masz jakieś własne dane kontaktowe oprócz Wioski Konopnej?
Nie, akurat ja już się tak w tylu miejscach udzielam, że nie mam jakiegoś swojego tam profilu, ale na stronę medycyny zapraszam, z Wioski Konopnej też. Jesteśmy na CBD, tak.
Czyli Wioska Konopna, medycyna CBD.
Więc to są takie dwa miejsca, gdzie najłatwiej mnie znaleźć, a nie jest ciężko się do mnie dostać. Numer telefonu to prowadzi bezpośrednio do mnie, także jak ktoś ma ochotę zadzwonić i porozmawiać o konopiach i nie tylko.
O. W jego ręce warto trafić, naprawdę.
Także bardzo proszę.
Patrz, jaki miły człowiek.
<laughs>
Misia se da. Fajnie, lecimy dalej. Bardzo ci dziękuję za rozmowę i fajnie, że wspieracie to więcej takich ludzi u nas.
Cześć, Mok. Będzie dobrze.
Lecimy do pracy.
Wygramy, wygramy tę wojnę.
Tak?
To oczywiście.
Tym zakończmy, wygramy. <laughs>